I would like if you could open your Bibles to Matthew 5, verses 13 through 16.
Chciałbym, żebyśmy otworzyli Biblię na Ewangelii według Mateusza w rozdziale 5, wersety 13 do 16.
And we'll have Shimon read it.
Szymon przeczyta. Ewangelia Mateusza, 5 rozdział, 13 do 16. Wy jesteście solą ziemi. Jeśli tedy sól zwietrzeje, czymże ją nasolą? Na nic więcej już się nie przyda, tylko aby była precz wyrzucona i przez ludzi podeptana. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapalają też świecy i nie stawiają jej pod korcem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
In this scripture, it gives the same idea that we saw in Deuteronomy yesterday.
A ten fragment zawiera podobny pogląd, jaki wczoraj znaleźliśmy w Księdze Piątej Mojżeszowej.
It was the fact that God wanted a people that would show forth His goodness amongst the world.
Bóg chce mieć ludzi, którzy będą ukazywać Jego dobroć pośród świata.
And it shows us that God really has not changed.
I ten fragment nam pokazuje, że Bóg tak naprawdę się nie zmienił.
He has always wanted people to show forth who He is.
A Bóg zawsze chciał mieć lud, który będzie ukazywał to innym, kim On jest.
Now, we're not Old Testament Israel today.
My dzisiaj nie jesteśmy w żadnym wypadku starotestamentowym Izraelem.
But those people that have entered into His kingdom,
Ale jesteśmy ludem, który wszedł do Królestwa Bożego
He wants them to be lighthouses in the world.
i jako tacy mamy być latarnią dla świata.
And so let's look at light and salt this morning.
Tego poranka przyjrzyjmy się światłu i soli.
First, we'll talk about salt.
Najpierw powiedzmy coś sobie o soli.
Because in this scripture, it talks about salt.
W Biblii jest sporo mowa na temat soli.
Now think about that, that salt is always the minor ingredient.
Pamiętajmy, że sól jest takim niewielkim składnikiem,
Unless you're in the salt mines.
chyba że jesteś w kopalni soli.
But if you would just eat salt for your meal,
Ale gdybyś tylko jadł sól jako posiłek,
it wouldn't be so good.
to nie byłoby dla ciebie dobre.
So salt is just a small ingredient.
Zatem sól jest tylko niewielkim składnikiem.
But salt changes your whole meal.
Ale sól zmienia całkowicie smak twej potrawy.
And that's how Christians are in a community.
I takimi też powinni być chrześcijanie pośród społeczeństwa.
You will not be the majority,
Nigdy nie będziecie większością,
but you can change your whole town.
ale możecie zupełnie zmienić charakter waszego miasta.
Just like salt changes all the potatoes.
Tak jak sól zmienia smak wszystkich ziemniaków.
And that's what Christians are asked to do.
I o to proszeni są właśnie chrześcijanie.
And that's what God wants your home to be in your community.
I wasza rodzina ma być tym właśnie pośród waszej lokalnej społeczności.
But what if Christians don't do that anymore?
Ale dlaczego chrześcijanie tego już więcej nie robią?
And that's what the question is asked here.
I takie pytanie można postawić.
If the salt doesn't do anything, then what?
Jeżeli sól nie będzie w ogóle sprawiała jakiejś różnicy, to co będzie pomocne?
God really has no other plan.
Bóg nie ma innego planu.
This is His plan.
To jest Jego plan.
It's for people having them being filled with the Spirit,
To jest dla ludzi, którzy są pełni Ducha Świętego.
and then Him using you to be that salt.
I Duch Święty posługuje się nami, żebyśmy tą solą byli.
That changes the taste of your community.
Aby zmieniać smak naszej lokalnej społeczności.
Salt also melts ice.
Sól także roztapia lód.
That's what Christians need to do.
I chrześcijanie też muszą to robić.
The presence of Christians needs to melt hard hearts.
Obecność chrześcijan powinna niejako roztapiać twarde serca.
And we talked about it flavoring food.
Mówiliśmy już o nadawaniu smaku potrawom.
There's another thing that salt does.
Ale sól jeszcze coś więcej czyni.
It preserves.
Ona zachowuje coś.
And
Konserwuje, przepraszam.
if you remember the story of Lot and Sodom,
Pamiętamy historię Lota i Sodomy.
God was willing to save that whole wicked city, the wicked city,
Bóg postanowił, że całe bezbożne miasto,
if there would just be 15 good people in it.
gdyby chociaż było tam 15 sprawiedliwych ludzi,
And I think it was even less towards the end.
ale w końcu było tam bardzo mało.
So that little bit of salt would save the whole city.
Więc ta niewielka ilość, przenośnie mówiąc, soli by ocaliła to miasto.
But there wasn't that much there.
Ale nie było tak wielu tam prawych ludzi.
So the question is, what do you do for your town?
Więc pytanie brzmi, co ty robisz, jeśli chodzi o twoją miejscowość?
Are you that salt that changes the flavor of your town?
Czy jesteś solą właśnie tą, która zmienia smak twojej miejscowości?
Will it influence your town?
Jak wpływasz na twoją miejscowość?
Let's think about light in the same way.
Pomyślmy w ten sam sposób o świetle.
Last night we were out there by the fire,
Z poprzedniego wieczoru rozpaliliśmy ognisko
And most of the area was dark.
i większość naszego otoczenia była ciemna, w ciemności było.
But a few men had lights.
Tylko niewiele świateł było.
The light was only about this big,
Światło było tylko tak niewielkie,
but it lighted a lot more area than just that.
ale w gruncie rzeczy świeciło nieco dalej niż tylko w swoim miejscu.
Light goes much further than the light itself.
Światło obejmuje obszar znacznie większy niż ono samo zajmuje.
And that's how Christians are too.
I tacy też są chrześcijanie.
And I find it interesting that here it tells us ye are the light of the world.
To jest ciekawe, że Pan Jezus mówi, że jesteście światłem świata.
It doesn't say you should be.
Nie mówi, powinniście być, tylko mówi, jesteście.
It says you are. And Christians are the conscience of the community.
A chrześcijanie są sumieniem społeczeństwa.
If a Christian does something bad,
Jeżeli chrześcijanin zrobi coś złego,
people say, I can do that too.
to ludzie mówią wtedy, ja też w takim razie mogę to samo robić.
Because this man's a Christian and he does it.
Ponieważ ten człowiek jest chrześcijaninem, a jednak to robi.
There was a man that I knew from work,
Znałem pewnego człowieka z pracy
and he was smoking.
i on palił.
But he was painting as well while he was smoking.
Painting, malował, malował.
He was painting.
On również gdy malował, to także palił.
And I said something to him about maybe not smoking while he's painting.
Próbowałem mu powiedzieć, żeby podczas malowania nie palił.
Not a real good idea.
Nie był to najlepszy pomysł.
Because his paint could be lit on fire.
Nie był to najlepszy pomysł, żeby palił podczas malowania, ponieważ mogło się to zapalić wszystko, to malowanie.
But he knew I didn't smoke. He knew I didn't smoke.
On wiedział, że ja nie palę,
So he thought maybe I was upset that because he was smoking.
więc on myślał, że ja po prostu się denerwuję, że on pali.
And I didn't like that either.
Mi się to też nie podobało.
But this is what he told me.
Ale zobaczcie, co on mi powiedział.
He said, I can go to my pastor's house and smoke with him.
Ja mogę pójść do domu mojego pastora i razem z nim palić.
And I can go to my other pastor's house
Ale mogę też pójść do domu drugiego mojego pastora
and we share beer with each other.
i razem pijemy piwo.
And I thought, that's interesting.
I to było dla mnie ciekawe.
Why did he talk about his pastors?
Dlaczego mówił o swoich pastorach?
Why not the trash man, the garbage man?
Dlaczego na przykład nie mówił o śmieciarzu?
Or maybe somebody else?
Albo o kimś innym?
But why the pastor?
Dlaczego powołał się na pastora?
You see, Christians, if you call yourself a Christian, you are a light.
Jeśli jesteś chrześcijaninem, to jesteś światłem.
So he was using what he thought was a good man as a conscience.
A więc on się powołał na dobrego człowieka jako na swoje sumienie niejako.
And that's exactly what the world does.
I tak świat też robi.
They watch Christians.
Obserwują chrześcijan
And they try to see what's right and wrong by watching you.
i zastanawiają się, co jest dobre, a co złe na naszym przykładzie, obserwując nas.
And it does not say that you should be the light.
I tu nie mówi Pan Jezus, że powinniśmy być światłem,
It just says that that's how it is.
ale że nim jesteśmy.
What a responsibility
Cóż za odpowiedzialność być prawdziwym światłem.
to be a true light. But if that light is not true,
Ale jeśli to światło nie jest faktem, że jesteśmy światłem,
then the world will have a distorted view of God.
to wtedy ludzie będą mieli spaczony obraz Boga.
In our area, they wanted to build a gambling casino.
W naszej okolicy chcieli zbudować takie kasyno z grami hazardowymi.
So they put it to a vote to the community.
I było głosowanie, referendum takie społeczne.
And the referendum passed.
No i ono przeszło.
And so they built a gambling casino.
Więc w końcu zbudowali to kasyno.
And some people were very upset.
Niektórzy byli bardzo źli na to.
They said more people should have voted against that.
Mówili, więcej ludzi powinno przeciw temu głosować.
But I don't think the problem was voting.
Ale myślę, że problem nie leżał w samym głosowaniu.
The real problem was Christians were not taking a stand against it.
Problem był taki, że chrześcijanie po prostu nie zajęli odpowiedniego stanowiska w tej kwestii.
Because some of the people who voted against it
Ponieważ niektórzy ludzie, którzy głosowali przeciwko temu, pomagali potem w budowie tego budynku.
helped build it. Because it made money for them.
Ponieważ mogli dzięki temu zarobić.
There is a problem.
I tu był problem.
So you're far better off saying this is wrong
Więc dużo lepiej jest powiedzieć, że coś jest złe
and teaching people so.
i tak nauczać też ludzi.
And I think if the pastors would have taught their people correctly,
A gdyby pastorzy nauczali poprawnie swoich ludzi,
I don't think that casino would have been built.
to myślę, że w ogóle by to kasyno nie zostało zbudowane.
But pastors dropped the conscience,
Ale właściwie pastorzy obniżyli jakość sumień ludzkich.
and their people dropped the conscience.
I ludzie też w zasadzie obniżyli ten poziom.
So we need to be that light.
Więc musimy być światłem.
So I want you to think about your home being that light.
Chcę, żebyście myśleli o tym, że wasz dom ma być takim światłem.
Now yesterday we talked about in Deuteronomy 4,
A wczoraj mówiliśmy o 4. rozdziale 5 Mojżeszowej.
there was three things that were there in Deuteronomy 4.
Tam trzy takie rzeczy były wymienione.
Okay.
First of all, it was God wanted His people to be a light. You remember that.
Po pierwsze, Bóg chciał, żeby Jego lud był światłem.
He wanted them to be a conscience.
Chciał, żeby byli sumieniem.
And it tells us in Deuteronomy 4 that God wanted them people to look at Him, look at the people,
Bóg chciał, żeby ludzie patrzyli na nich
and to say that they have good laws
i stwierdzili, że mają dobre prawa i dobrego Boga.
and a good God. And He also wanted the people to show forth God's greatness.
Chciał, żeby ten lud ukazywał wielkość Boga.
And that is exactly what He wants us to do.
I tak samo chce uczynić z nami.
So if our families become lighthouses,
Jeśli zatem nasze rodziny stają się właśnie latarniami,
wherever God has placed us,
gdziekolwiek Bóg nas umieścił,
it doesn't matter where it is.
to nie ma znaczenia, gdzie jesteśmy.
God has called you to be lighthouses in Poland.
Bóg powołał was, żebyście byli latarniami tu w Polsce.
And if there are enough of lighthouses in Poland,
Jeśli będzie dostateczna liczba takich latarni w Polsce,
the light will be brighter in Poland.
to światłość będzie jaśniej świecić w Polsce.
And then your towns will change,
Wasze miasta się zmienią
and the whole nation can change
i cały naród może się zmienić,
when there is enough of light.
kiedy będzie dość światła.
You see, light is stronger than darkness.
Światłość jest potężniejsza niż ciemność.
You don't come into this room and turn on the darkness.
A nie wchodzicie tutaj do pokoju, żeby włączyć ciemność.
You can't do it.
Nie możecie nawet tego zrobić.
Darkness is the absence of light.
A ciemność to brak światła.
So when an area is dark,
Więc jeśli jakiś obszar jest w ciemności,
it is because it doesn't have much light.
to dlatego, że nie ma dostatecznej liczby światła.
So we need to be lighthouses.
Więc musimy być tymi latarniami.
Every community is built on homes.
Każde społeczeństwo jest zbudowane w oparciu o rodziny.
It is the basic unit in society.
To jest podstawowa jednostka w społeczeństwie.
If the homes are strong, the nation is strong.
Jeśli rodziny są mocne, to i naród jest mocny.
And if the homes are strong, the church is strong.
Jeśli rodziny są mocne, to i kościoły są mocne.
And if they're not strong, then the church is weak.
Jeśli rodziny są słabe, to i kościół jest słaby.
And that is a problem we deal with, we work with.
I z tym problemem musimy sobie radzić.
So we need to be vigilant to build good homes.
Więc musimy pilnie dbać o to, żeby mieć dobre rodziny.
We need God in it to build it.
Potrzebujemy w nich Boga.
And we talked about that yesterday.
Wczoraj o tym mówiliśmy.
I want to talk about four things that we need to be concerned about,
Chciałbym powiedzieć o czterech kwestiach szczególnej troski.
and they create problems in our home.
One powodują problemy w naszych domach.
They are subtle problems in our home.
Są to swego rodzaju subtelne problemy w naszych domach.
They can come in and we almost don't know it.
One mogą wniknąć do naszych domów nawet w sposób niezauważony.
Modern art
Współczesna sztuka
is those pictures that you don't know what they are.
wygląda tak, że nie wiadomo, o co chodzi w tych obrazach.
And you may like them.
I
But you may like them.
Może wam się jednak podobać,
But the purpose of modern art
ale celem współczesnej sztuki
is so that you can look at that picture
jest to, żeby patrzeć na ten obraz
and make it whatever you want it.
i zinterpretować w dowolny sposób.
And it is judged, its quality is judged by how well it does that.
I jakość jest właściwie interpretowana na podstawie, jak dobrze ktoś to zinterpretuje.
But there's a problem there,
Ale jest problem z tym,
because it lacks definition.
ponieważ brakuje w tym definicji.
Alexander the Great ruled the whole world.
Aleksander Wielki rządził całym światem
And he understood something about ruling the whole world.
i coś rozumiał na temat rządzenia całym światem.
He said, if I want to rule the whole world,
Powiedział, że gdybym miał rządzić całym światem,
then I need to get all people to think alike.
to musiałbym zmusić ludzi do myślenia w podobny sposób.
And he used three things to do that.
I posługiwał się trzema rzeczami, żeby to osiągnąć.
He used art.
Posługiwał się sztuką.
So he said, if I put Greek art, people will think Greek.
A jeśli narzucę ludziom grecką sztukę, to ludzie będą myśleć po grecku.
And he put libraries with his books in them.
Rozpowszechnił też biblioteki z dziełami greckimi.
If they read my books and my stories, they will become Greek.
I mówił, że jeśli będą ludzie czytać jego opowieści, jego książki, to staną się też Grekami.
He controlled the universities.
Kontrolował też uniwersytety.
He said, if I can teach the people, they will think Greek.
Jeśli będę nauczał ludzi, to będą myśleli po grecku.
And he put amphitheaters or coliseums in towns.
Umieścił także amfiteatry lub kolosea w różnych miejscowościach.
He said, if I can get people to like Greek sports
Więc jeśli skłonię ludzi do polubienia greckiego sportu,
and have Greek heroes,
i gdy będą mieli greckich bohaterów,
then they will become Greek.
to staną się Grekami.
And it worked.
I to zadziałało.
Except in Judea, it did not work.
Jedynie w Judei to nie zadziałało.
Because the Pharisees taught the people not to do that.
Ponieważ faryzeusze mówili, żeby nie szli za tym.
And so in this one area in his kingdom,
Więc na jednym obszarze jego królestwa
the people still thought like Hebrews.
ludzie dalej myśleli jak Hebrajczycy.
They used the Bible.
Posługiwali się Biblią.
And they said, we can't go to the amphitheaters.
I mówili, nie możemy chodzić do amfiteatrów.
We won't go to your libraries.
Nie pójdziemy do twoich bibliotek.
We will go to the Hebrew.
Pójdziemy raczej do hebrajskich.
And then he couldn't rule them very well.
I nie zdołał rządzić nimi w taki zadowalający sposób.
And that still works today.
I tak samo dzieje się dzisiaj.
Art does have an effect on us.
Sztuka na nas wpływa.
So we need to think carefully about what kind of art we have in our houses.
Więc powinniśmy starannie rozważyć, jakiego rodzaju sztukę mamy w naszych domach.
Does it draw us towards God?
Czy ona nas zbliża do Boga?
Some pictures are beautiful.
Niektóre obrazki są piękne.
And we look at those photographs and we say, God has made it so beautiful.
I patrzymy na przykład na te zdjęcia i mówimy, Bóg to cudownie stworzył.
That's a good photograph.
I to jest wtedy dobra fotografia.
And so we need to think about that.
Musimy to przemyśleć.
What's on the walls of our house?
Co jest na ścianach w naszych domach?
Does it draw us towards God?
Czy to nas zbliża do Boga?
Or does it draw our minds away from God?
Czy raczej oddala nasze umysły od Boga?
The second thing we need to think about,
A druga rzecz, o której warto pomyśleć,
I don't know if you know what Hollywood is.
myślę, że chyba ktoś wie, co to jest Hollywood.
You know what Hollywood is?
Wiemy?
The movies, right?
Bollywood. Filmy, prawda?
Yeah. The movies, right?
Jest.
Yeah, the movie world. Are they good?
Czy to jest coś dobrego?
Not very many.
Niezbyt wiele dobrych filmów jest.
Do we like to watch them?
Lubimy je oglądać?
<laughs> They're attractive, right?
Są atrakcyjne, prawda?
Sure. So if we watch these movies,
Jeśli oglądamy te filmy,
we will begin to think like that.
będziemy myśleli w ten sposób.
So we need to be very careful.
Więc musimy być bardzo ostrożni.
Even Christian movies.
Nawet chrześcijańskie filmy
Some of them have a lot of germs in them,
mają w sobie, można powiedzieć, takie też pułapki
and they will lead us astray.
i odciągają nas od Boga.
So we need to understand that the devil is smart.
Musimy rozumieć, że diabeł jest przebiegły.
And he's trying to get our homes. He's attempting to get our homes.
On chce jakby schwycić nasze domy, pociągnąć nasze domy.
He's trying to get that light to not shine.
On chce stłumić światło, żebyśmy nie świecili.
Because the Bible says that he loves darkness.
Ponieważ on według Biblii kocha ciemność.
And he doesn't like our lights.
On nie kocha naszego światła.
So he's trying to get the light to go down.
On chce zgasić to światło.
The third thing is academia.
Trzecia rzecz. Akademia.
Now, none of us need to be stupid.
Nikt z nas nie ma być niemądry.
So education is good.
Edukacja jako taka nie jest zła, jest dobra.
But we need proper education.
Ale my potrzebujemy odpowiedniej edukacji.
Human reasoning is never enough.
A ludzkie rozumowanie zawsze jest niewystarczające.
God's reasoning is better.
Boskie rozumowanie jest lepsze.
So when we are educated,
Więc jeśli jesteśmy wykształceni,
we need to keep God in education.
to musimy w tej edukacji zachować Boga.
But most education today
Ale większość wykształcenia, które się dzisiaj, edukacji, którą się prezentuje,
attempts to remove God from it all.
ma na celu usunięcie z pola widzenia Boga.
And they come up with wrong answers.
I udziela ta edukacja złych odpowiedzi.
Charles Darwin did that.
Na przykład Karl Darwin tak uczynił.
He studied science,
On badał naukę
removed God from the equation,
i usunął Boga ze stworzenia
and came up with some bad ideas.
i wysunął złe pomysły, poglądy.
It wasn't bad to study science.
Samo studiowanie nauki nie jest złe.
Just don't remove God from it.
Tylko ważne jest, żeby z tego nie usuwać Boga.
And so it's important that we keep God in our lives.
To jest tak ważne, żeby Boga w naszym życiu zachować.
We keep God in our learning.
Żebyśmy zachowali w naszym uczeniu się Boga
We keep God in our art.
i w naszej sztuce.
The world doesn't.
Świat tego nie czyni.
So we have to be careful with these things.
Więc pod tym względem musimy być ostrożni.
And the fourth thing is the sports.
I czwarta rzecz, to jest sport.
Now, we're not against playing games.
Nie jesteśmy przeciwni różnym grom sportowym.
And you may enjoy a good game of football.
Możecie na przykład lubić piłkę nożną,
But we should never elevate human ability and remove God.
ale nigdy nie powinniśmy wywyższać ludzkich zdolności kosztem Boga.
And the world system
Światowy system
removes God from the equation.
usuwa Boga ze stworzenia.
So we have to be very careful,
Więc musimy być bardzo ostrożni,
because those things are everywhere.
ponieważ te wszystkie rzeczy nas wręcz otaczają, wszędzie.
These four things are everywhere.
Wszystkie te cztery czynniki są wszędzie.
They're in your town.
W twoim mieście.
We can't help. We can't avoid them.
Nie możemy wręcz ich uniknąć.
And the world removes God from it.
I świat usuwa z tych wszystkich rzeczy Boga.
And so it is so easy for us to do that as well.
I tak łatwo nam robić to samo.
And if we do that,
Jeśli to robimy,
we don't have a lighthouse anymore.
to już nie jesteśmy latarnią.
And that's what the devil wants.
I tego właśnie chce diabeł.
So we need to be very careful.
Zatem musimy być bardzo ostrożni.